Zimbabwe jest rozwiązaniem zagadki, choć tak naprawdę jest połową rozwiązania zagadki, dlatego że wodospady Wiktoria leżą na granicy Zimbabwe i Zambii. I to jest niesamowite miejsce, jak każdy wodospad, szczególnie taki duży, a wodospady Wiktorii mają ponad sto metrów wysokości. Są uważane za największy wodospad na świecie. Są uważane za największe dlatego właśnie, że są takie szerokie i takie wysokie. I to oznacza, że tworzą największą na świecie ścianę spadającej wody. I dlatego właśnie mówi się, że to jest największy wodospad. Jest dwa razy wyższy niż wodospad Niagara i kilka razy dłuższy od niego. No i <laughs> w Zimbabwe dzisiaj oczywiście pełne słońce na błękitnym niebie. I jest wyjątkowo ciepło, dlatego że dzisiaj jest plus dwadzieścia siedem stopni, a we wrześniu tam zwykle jest taka pora sucha, ale taka cudownie wiosenna temperatura, mniej więcej dwadzieścia dwa stopnie, słońce i bez deszczu, we wrześniu właśnie. A gdybyśmy się jeszcze teraz zatrzymali w Zimbabwe na drugie śniadanie, to spodziewajcie się gorącej papki z mąki kukurydzianej, z dodatkiem warzyw albo mięsa. To jest najbardziej popularne danie, a na deser świeżo prażone orzeszki ziemne. Być może to nie brzmi zachęcająco, ale jeżeli nigdy nie próbowaliście takich, takich, chodzi o to, żeby te orzeszki były świeżo zebrane z pola, nie z puszki, nie przywiezione skądś, tylko one tam wyrosły z tej ziemi, pobrały sobie różne mm, pyszne składniki, dojrzały tam i są takie gotowe i są jeszcze gorące, bo uprażone w gorącym popielu. I to są po prostu, popielu powiedziałam, <laughs> uprażone w gorącym popiele, to są najlepsze orzeszki na świecie.